Widzowie, e, dzisiaj nagrywam, mój kolega nagrywa dla was tu
Porad...
Poradnik dziesiąt dni, jak przetrwać.
poranny.
Historia oczywiście jest oparta na prawdziwych faktach.
Ej, czekaj na mnie.
Dobra.
No czekaj na mnie.
No to możesz wyjść.
A już za późno.
Tutaj macie napisane wszystko, jakby coś. No, gra jest mega fajna, co nie?
Mm, polecam.
I ostatnio była aktualizacja.
Jest teraz mega popularna na Robloxie.
Gra w nią pół miliona osób, znaczy milion już.
I ja wam przeczytam. Chwila, ja ci tutaj odszukam.
Pierwsze, co musimy zrobić, to musimy rąbać drewno.
To grało dwa miliony osób.
Dlatego, żeby zrobić...
Nic nie mówcie, mówiłem. E, musimy rąbać drzewo i pierwsze, co musimy zrobić, to musimy najpierw ulepszyć ognisko na e, trzeci level. A drugie, co musimy zrobić,
A wiesz, że ja znalazłam skrzynię i ten samolot.
to widzicie tu?
A wiecie, że widzowie...
To, to musicie tutaj teraz zrąbać drewno i dawać je do niszczarki. Potem musicie pi- y, kupić mapę i stół. A kiedy już stworzycie ten stół, to płot musicie stworzyć. Dużo takich płotów, parę sztuk. I musicie otoczyć tu całe ognisko, tu,
Pokaż swojego chłopka. I to jest w ogóle Bartka chłopka.
tu
Chłopek.
i tu. Dotąd. Tyle wystarczy. Drugie co, to też ważne jest też sadzenie drzew. Drugie, co musicie zrobić, to zrobić tu jakieś grządki i
Żebyście z głodu nie umarli.
uratować dzieci.
To akurat najważniejsze.
Ale to, to też jest potrzebne, bo to akurat tworzy, y, to jest licznik czasu.
A wiecie co, widzowie? Ja znalazłam, widzowie, e, taki samolot tam, co mówili w YouTubie, że tam właśnie dzieci i to jest oparte na prawdziwej historii.
No, że... Właśnie o tym piszę. Na samym początku.
No.
No.
I, a jak chcecie, to możecie to stworzyć łóżka.
I była jakby coś, cztery dzieci były.
Łóżka. Łóżka, no, wszystkie, wszystkie, że niezależnie od koloru czy wyglądu, dają nam po, plus jeden dzień. Czyli na przykład teraz ma, ja mam pierwszy dzień, a jak będę miał ten łóżko, to będzie mi leciały razy dwa. I będę miał wtedy na przykład trzy dni.
No. A pokaż te dzieci zaginione. Pokaż, którego szukacie dziecka teraz.
I w ogóle te dzieci po tej aktualizacji też inaczej wyglądają.
Drugie, co musimy zrobić, to jak mamy już cały płot zrobiony, to musimy wokół niego dać trapy.
No.
I
A powiedz widzom, co to trapy, bo mogą nie wiedzieć.
trapy to są takie coś.
Pułapki na wilki.
Oni wszy-, on, to, to, to jest takie coś za trzy żelaza. To zabija wszystko. Na, na jedno zaczaśnięcie trap i wszyscy, niezależnie jaka postać, oprócz, oprócz
Tylko nie, nie dotyczy to nas.
nie dotyczy to nas, tak? I niezależnie jaka postać, e, umiera. I ważne jest też jedzenie, żeby je polować.
Już jest noc.
Ogień zgaszę, no ale dobra. Mm, ważne jest też jedzenie, żeby... Tu macie pasek jedzenia. Głodu.
Jak dojdzie do czerwonego, to musicie zjeść marchewkę.
No.
Czy coś.
Mm, albo mięso. Najlepiej mięso daje najwięcej, albo dynia. Ale no i drugie co? Musimy odnaleźć wszystkie dzieci i zgadnąć zagadkę tego lasu.
Okej.
Polecam tą grę i, za, i zalecam do zasubskrybowania kanału.
Jeszcze.
Pa!
I...
Pa!
Nie, jeszcze nie!